Dzień dobry, dobry. Dzisiaj nagrywamy z panem Marcelem.
Siema.
No właśnie. Film w Road to Grębis. Tak, w Robloxie. O Jezu Chryste, co tu się stało? A, Marcel, Marcello.
Co?
I co tu się stało? Co tam tak wybuchło? A, i nie powiedziałem wam. Celem będzie tego odcinka polecenie do jak najdalej, no jak najdalej w ogóle. Bo oczywiście my mamy z Marcelem. Co my mamy, Marcelek?
My mamy telefon.
A jeszcze?
Ledy!
No ledy też mamy. Mogę nawet wam pokazać. No nie, a dobra, mogę pokazać. O, takie ledy mamy. Marcel też ma takie ledy. O. Oj. O, dobra. No ale no jeszcze coś mamy, Marcelek.
Ja nie wiem.
Co?
Ja nie wiem.
No mamy, no coś jeszcze. Co jeszcze mamy, co lata?
No co my, chłopie, mamy? No ja nie wiem.
No musisz wiedzieć.
Prywatny serwery.
Chodź obok swojego domu. A co się dzieje za granicą?
Wojna.
No. Dobra, przyjdź tutaj. Zapraszam. Ja będę lecał.
Siedzę.
Siedzi pan. I co jest? I poczekaj, bo źle.
Tam bryką.
Ja żech źle siednął. Panie. Panie. O, dobra.
Chłopie.
Dobra, lecimy do góry. Miałem lekkiego laga. O Jezu, co się dzieje?
What the are you?
Widzisz, lecimy.
O panie!
Ale żem pierdnął. Uuu. Nie lecimy w dół.
No serio, chłopie.
Uhu. Dobra. Coś stało?
Halo, stacja kontrolniczna? Problemy techniczne? <laughs>
<laughs> Potrzeba chyba pomocy.
Co się dzieje? Halo?
Czy ty właśnie kierujesz na tablecie?
Nie, nie kieruję na tablecie.
Nagrywasz.
Nagrywam na tablecie. Bo nie mam kamery. Nie stać mnie. No człowieku, no czy ty możesz się uspokoić? Ej, bo ten samolot coś pił.
Nie, ja tylko ruszam nóżkami, wiesz?
Ale ten samolot coś pił.
Dobra. W samolocie już gotowe. To jest twój ostatni dzień.
Dobra, poczekaj. Wymawiaj paciorek.
Już po samolocie.
Goodbye. Czemu to nie wybuchło? Marcel, poczekaj. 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 Chcemy rozwalić ten serwer, prawda? Dobra. Pamiętasz Josta? Halo?
Nie no, nie rób tego gołu. Cały mi to rozwaliłeś.
Co ja ci robię?
Dobra, Niko, siadaj na tym. No halo, halo.
Ty na to masz siadać. O Jezuśku, jakie lagi.
Dobra, czemu siadaj na tym.
Nie mogę. Puszczam. Leci jak rakieta. Halo? To leci?
No halo, halo.
O, leci! Tylko że coś słabo.
Kajtuję.
No to nie leci, Marcel, popsułeś. Popsułeś.
Nie,
Ojej. Dobra, ludzie. Ej, bo ręka mi się zbagowała. Pomocy, tutaj.
Nie wiem, czy
Tutaj, widzicie? No ręka zbagowała.
nie wiem, czy sobie zdajesz z tego sprawę, ale nikt tego nie będzie oglądać.
Nie wierzysz w nasze wyświetlenia?
A ile ich jest?
-1.
4? 5?
No.
A, no to
No, jakby co, to był taki luźny vlog z naszej gry. Może kiedy indziej będziemy nagrywać. Trzymajcie się i papa!
Co, już koniec?
<laughs> Żartuję sobie.
Nie no, ale ja już tu nic nie mam do roboty. No niestety, no.
To lecimy na sam koniec, człowieku, no.
Człowieku, Marek już musi iść spać. Marcela też. Marcelek.
Jaki Marek?
O. No Marek, no. Marek będzie na filmie. Zobaczysz go.
Kto to Marek?
No zobaczysz go, będzie na filmie.
Stary?
Marek będzie na filmie.
Jaki Marek?
No Marek na filmie będzie. Uuu. Miłość krąży w mnie wokół.
Jaki? Nie no, zamknij się. <laughs>
Miłość krąży wokół nas.
Dobra, ja chyba zaraz dzwonię do psychiatryka.
Dobra. Marek się z wami żegna. Sayonara. Siemka. Ja, jakby co, to ja jestem Marek. Marek Żul. I trzymam latarkę. Wy tego nie widzicie, no ale uwierzcie, o. Sayonara.